Sama jechać chciała, a Lidą chciała pić. Ja dziś taka sama jeździć ja chcę, ale tatuś nie chciał.
Trzymał ciebie?
Tak.
No ale masz dopiero 2 lata, więc dlatego cię trzymał.
Dlaczego?
Będziesz.
Ale to ma 30 lata?
Melita ma więcej, chyba z 13, to?
Może je lubisz?
A nie 13 jak ty.
33.
33.
Ja nie chcę sama jeździć o tak.
Nie.
Jeździć sama i pokaż się do kuku leci się.
Nie wiem. No i co chciałaś robić jeszcze?
Chodź. Co?
Co chciałaś jeszcze robić?
Pani chciała mi zobaczyć się.
Tak chciała zrobić?
Tak.
I co zrobiła w końcu?
Nie wiem.
Zmęczona jesteś?
Ja chcę zobaczyć siebie.
Drzewa?
Tak.
A gdzie są drzewa?
Tutaj.
Ale my już śpimy teraz, wiesz?
Ja chcę zobaczyć bardzo.
Ja wiem, że bardzo.
Teraz tutaj przyjdę, mamuś.
Ale to gdzie chcesz iść, kochanie?
Tutaj.
I co będziesz tam robić?
Nie wiem.
No to połóż się lepiej, może pójdźmy już spać, co? Co myślisz?
Może tak.
Może tak, nie?
Ja chciała czarnego konia.
O, ja też. A Julka jakiego by chciała?
Tęczowego jak tęcza.
O, fajnie.
Na też jak tęcza.
Okej.
Albo tego.
Albo co?
Jak lisak alowy.
Jak lizak różowy, takiego byś chciała mieć?
Tak. Tak, konia.
A ja bym chciała mieć tęczowego jak tęcza.
O wow. A ja bym chciała mieć...
Ja nie chcę jak tęcza.
Będzie cały tęczowy.
Ja chcę jak lisak alowy.
Wiesz, mamusiu, mój będzie cały tęczowy, wiesz?
Ja chcę lowego konia. Ja chcę sama jeździć. Ja chcę
Będziesz...
Mamusiu, ja chcę, żeby mój koń był cały tęczowy.
konia.
Może znajdziemy kiedyś takiego, jak zobaczymy tęczę, to może gdzieś przy tęczy będzie tęczowy konik.
Tak.
No i co myślisz?
Tak.
No to będziemy musieli poszukać, tak? Dobra.
Okej.
Dobranoc paniom.
Konie czekały w lesie.
Tak, tak, czekały w lesie, no ale już teraz śpią, wie?
A jakie konie?
Ale te konie już śpią teraz. Połóż się ładnie i też już śpi, tak?
Konie ją tak
Tak, dobranoc, koniki. No, powiedz dobranoc, idziemy spać, tak?
rano z konie.